Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a jesteśmy dzisiaj w dosyć nietypowej grze. Dosyć nietypowej grze, ponieważ jesteśmy dzisiaj w Minecraft. Dokładnie tak, dawno nie grałem sobie w Minecrafta. Ostatni raz sobie grałem może 3 miesiące temu. I generalnie tak jakoś ten piękny sobotni popołudnie, dobra, może nie piękny, ale no ale tak jakoś mi się chciało dzisiaj grać generalnie w Minecrafta. I wszedłem sobie tutaj na CraftGames i zobaczyłem co i jak i sobie tak postanowiłem, że sobie zagramy dzisiaj parę rundek w Skywarsy. Dawno nie grałem w sumie, także nie wiem, czy będzie ważyła, czy raczej nie. Zobaczymy, jak to będzie. No i co, zostawcie w ogóle lajka w górę, jeżeli byście chcieli więcej z takich odcinków. Jeżeli tak dobijecie tak ze stówkę lajków, to możemy jakoś tam przekonać, żebym jeszcze częściej może to nagrywał. Także widzimy się na pierwszej arence, tak jak to się to kiedyś tak mówiło. Także widzimy się na pierwszej arence. Dobra, także jesteśmy już dzisiaj na pierwszej arence. No i generalnie nie mam pojęcia, czy tutaj są jeszcze te itemy stałe dalej moje, co kiedyś miałem, czy jeszcze nie ma. Czy dalej są, czy mi już je usunęli, także nie mam pojęcia. Będziemy musieli sobie tutaj chyba zdobywać po prostu te rzeczy, które... Znaczy będziemy musieli walczyć z tymi rzeczami, które po prostu mam tutaj w chwili obecnej, tak? Także tutaj, które po prostu tutaj znajdę na tej mojej biednej wyspie. Także będziemy musieli chyba na tym polegać tylko na tych itemach, także dosyć ciekawe będzie, muszę wam przyznać. No i zobaczymy, czy wyleciałem z formy z Minecraft, czy raczej nie, zobaczymy za chwilę. Tutaj musimy jakoś sobie poradzić z tym gościem, bo tutaj ma diamentową siekierę i będzie lipa, jak przegramy to za chwilę. Będzie lipa, jak to przegramy za chwilę, ale sobie tutaj się podbuduję trochę do niego. I tak zrobimy, patrzcie, teraz go tak zrobimy. Oj, ta siekiera, nie mogę wybrać siekierę, kurde, może nie spadnę, dobra, nie spadnę. Oj, elegancko, i widzicie go. No i go tutaj chyba powinniśmy zabić, także elegancko, zabiliśmy go, także super. No i sobie, mamy pierwsze zabicie, <clears throat> także nie ma tego. Tutaj za zabicie dostajemy w tej chwili 3 monety, także elegancko. 3 monety, tak jak to było chyba jeszcze za moich czasów, jak sobie grałem tam kiedyś, to też były chyba 3 monety, także spoko. No i w ogóle zapraszam was wszystkich na Facebooka, jeżeli jeszcze nie lajkujecie tam Face'a, to macie gdzieś oczywiście tutaj na ekranie lub w opisie. Wszystkie tam social media są w opisie, także jakbyście chcieli sobie zerknąć, oczywiście też zapraszam na Snapchata, gdzie możecie mi tam dodać jakieś tam snapy mi oczywiście wysyłać, tam często sobie sprawdzam wasze snapki, co wy tam ciekawego wysyłacie. Dobra, więc co, może sobie pójdziemy teraz do tego, czy raczej do tamtego, wiecie co, tamty się buduje w ogóle na środek, bo zapomniałem, że na środku tam zawsze dużo skrzynek było, a raczej jest cały czas, także może sobie pójdziemy tutaj na środeczek, mam nadzieję, że ten gość mnie tutaj nie przeatakuje, nie, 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 nie rzucaj mnie, nie rzucaj mnie ścieżkami, dobra, elegancko, sobie jeszcze tutaj, no i oczywiście siekiery nie wybrałem, no i sobie umarłem, także super, wspaniale, siekiery nie mogę wybrać i niestety spadliśmy, no i przegraliśmy, ale widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, także jesteśmy już dzisiaj na kolejnej arence. Dosyć ta mapa się różni od tej poprzedniej.
Z tego co widzę, jakieś chyba tutaj najprawdopodobniej nowe mapki dodali do tego mapulu. Nie wiem, czy tak można nazwać w sumie mapul, czy jak to tam brzmi. Ale sobie tutaj założymy jeszcze kask, to sobie założymy, to sobie założymy. Będzie elegancko i tutaj nie wiem w ogóle, w którą stronę iść, ale sobie pójdę może w tą stronkę. Tutaj nie wiem, czy na mojej wyspie są jakieś skrzynki, czy raczej nie. Ale po prostu dajemy się do kolejnego naszego rywala. Z tego co pamiętam, tutaj bardzo często się opłacało atakować szybko po prostu swoich rywali, bo nie ogarniali za bardzo i po prostu, o, tutaj mamy jeszcze lepsze rzeczy jakieś. Już po prostu nie ogarniali, co tutaj się za bardzo działo, no i po prostu sobie zdobywaliśmy jakieś tutaj łatwe fragi. Tutaj jakiś skrzynek jest. Uuu, nawet dwa diaksy mamy, ty. Mamy dwa diaksy, ale możemy sobie jeszcze wykopać ten. Patrzcie, jak to zrobimy. Patrzcie, jak to zrobimy, wykopiemy sobie to. Udamy się jeszcze tutaj może na pół piętro jakieś, może co? Udamy się jakieś tutaj na pół piętro. Przerobimy sobie to drewienko i sobie zrobimy diaksowy miecz, także to będzie chyba dobry pomysł, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to będzie wspaniały pomysł. Wspaniały pomysł, dobra, teraz sobie zrobimy tutaj cyk, pięknie, elegancko. No i mamy to oczywiście tutaj diaksowy mieczek, także teraz sobie coś oczywiście tutaj możemy powalczyć, już na pewno bardziej niż tą diaksową, srebrną siekierką, żelazną siekierką. Także lecimy sobie do moich rywali. Jeszcze tylko czwórka rywali została w sumie na tych wyspach. Kolejny diaks tutaj się znalazł, tutaj jeszcze na drzewku. U mnie na wyspie jest w sumie jakaś ta. Jest jeszcze jakaś skrzynka. Jakiś skrzynek dla gracza jest jeszcze. Tutaj mam Optifine'a zainstalowanego, także sobie zobaczymy jeszcze tutaj moi rywale są. I sorry w ogóle, że shaderów nie włączyłem tutaj na pierwszej, ani na drugiej arence, ale sobie po prostu o nich szczerze mówiąc zapomniałem, także po prostu sobie na kolejnej arence włączyłem sobie shaderki, zobaczymy jak to fajnie wyglądało, bo zawsze sobie mi się lepiej grało jakoś tak z shaderkami, no nie? Zawsze to jakoś tak fajniej z shaderkami było. W ogóle tutaj już widzę jakichś moich rywali, sobie z diaksowy miecz sobie nie zenchantujemy, bo nie mamy oczywiście expa, także niestety nie możemy sobie go zenchantować, ale sobie weźmiemy jeszcze tutaj jakieś rzeczy ze skrzynków. Ze skrzynków sobie weźmiemy sobie jeszcze tutaj buty sobie założymy. Super śnieżkę sobie weźmiemy, żeby tutaj przypadkiem ktoś pleców jakiś nie zrobił. Dobra, więc co ja tutaj widzę jednego mojego rywala. Jeszcze w sumie tylko trzech rywali zostało, także nie wiem, gdzie oni tutaj wszyscy padli. Czy ja tam widzę jakiegoś gościa? Nie widzę tutaj żadnego gościa, tylko tutaj tego... O, dwóch ziomutków tu jest, dobra, ty, to lecimy. Jak dwóch ziomutków tutaj jest, to możemy sobie polecieć na tą wyspę. No i jakbyśmy ich zabili, to byłby tylko jeden gościu do pokonania w sumie, także byłoby spoko. Byłoby spoko, także sobie tutaj polecimy do tych typów. No i mamy ten diaksowy miecz w sumie i jeszcze mam tego złote jabłko. Także możemy sobie tutaj jeszcze coś w sumie ugrać. W sumie bardzo fajnie się gra tutaj, naprawdę. Fajnie sobie tak wrócić do tych starych czasów Minecraftowych. Oj, tutaj mamy pierwszego naszego rywala, także mamy drugą, czy w sumie już chyba trzecią nawet osobę zabitą. No i tutaj mamy jeszcze oczywiście drugiego gościa, który mnie chyba niestety zabija. Nie, nawet zabiliśmy, ty, dobre. Dobre, Wiksy, no i elegancko zabiliśmy ostatniego naszego rywala, no i... Znaczy przedostatniego naszego rywala, no i ostatni gracz został, gdzie jest, znaczy który jest gdzieś tam, co mi kompas z tego co widzę wskazuje, że tam gdzieś jest nasz ten rywal, także sobie do niego pójdziemy sobie tylko tutaj Zmienię te rzeczy, no i lecimy. Jaka jest odległość do niego? 30 klocków jest, tak? Także 30 klocków, czy tam 30 metrów, no i chyba wrócimy, nawet wygramy pierwszą rękę, także byłoby naprawdę spoko. Jakbyśmy to wygrali. A, gościu na środku tutaj jest, no i z zaskoczenia może go tutaj zaatakujemy i wygrywamy to, czy nie? Uff, myślałem, że on mnie gdzieś zepchnie, kurde, ty, jakiś nie wiem, jakieś otchłanie tutaj, dobra, nie, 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 o Boże, jaki błąd w ogóle, ja pitole. Co ja zrobiłem najlepszego? Co ja najlepszego zrobiłem? Karpa. Dlaczego ja tego nie wygrałem? No niestety, nie jestem doświadczonym graczem w Minecraft, niestety, także no niestety tego nie wygrałem, ale widzimy się na kolejnej arence już z shaderkami, także do zobaczenia za chwilę. Dobra, na razie nie pamiętam, no w sumie na jakichś tam shaderkach sobie grałem, a tutaj z tego co widzę już się zaczęła arena, także po prostu sobie te shaderki w tym odcinku odpuścimy i po prostu sobie w kolejnym odcinku, jeżeli oczywiście owy będzie, to sobie takie shaderki tutaj załączymy <clears throat> do odcinka oczywiście. Dobra, sobie tutaj jeszcze wyjdę elegancko, mamy fajne w miarę itemki, którymi możemy w sumie pokonać naszych tam rywali na luzaku. No kurde, szkoda tej poprzedniej rundy w sumie, no nie? Szkoda tej poprzedniej rundy, bo mogliśmy naprawdę to na luzaku wygrać, a tak to musimy się teraz denerwować, żeby to wygrać tą rękę. Dobra, tutaj mamy jakiegoś pierwszego naszego rywala, który za bardzo nie ogarnął i się spali w lawie, spalił się w lawie, także elegancko. Mamy pierwszego fraga. Mamy pierwszego fraga, w sumie już nie wiem ile, nie zliczyłem tych wszystkich fragów. Jak zliczyliście te wszystkie fragi, które zdobyłem w tym odcinku, to możecie tutaj napisać komentarz, bo w sumie <clears throat> nie liczyłem, a jest chyba ich 5 albo 6 już, chyba, tak czy nie? W sumie sam nie wiem, także możecie zliczyć w tej chwili ile jest od tych, ile jest fragów, także kto dobrze napisze ile mam fragów, to dostanie ciastko, tak, ciastko albo talon. Nie wiem na co talon, ale na coś tam talon dostanie, dobra. Gdzie tutaj nasz kolega jest? Tutaj nasz kolega jest, także sobie może go tutaj przy okazji zabijemy i będzie wspaniale, będzie wspaniale. Zabity jest nasz przeciwnik, także elegancko i tutaj już z tego co widzę jakiś tutaj kolejny wariacik do mnie biegnie, także może sobie zjemy tutaj refila. Dobra, złote jabłko zjedzone, także elegancko. No i tutaj nie, jednak nie biegnie ten gościu, chyba zrezygnował. Zobaczył kto to jest jednak tutaj na tej wyspie. Nie, jednak leci ty. Leci skubaniec, ty, co by miał nie lecieć. Dobra, sobie idziemy tutaj leciutko. Może sobie go tutaj jeszcze podrzucimy jakoś. O, dobra, gość jeszcze spadł. Ale gościa się mogę uderzyć, nie wiem dlaczego. A! Gdzie spadasz? Dobra, gdzie ten gość jest? Tutaj jest. Musimy się jakoś tutaj dostać do niego. Byłoby spoko, jakbyśmy się dostali. O kurde, ma diaksowy miecz. No nie, no dobra, ty masz diaksowy miecz nagle. Co to jest? Miki, z Afryki, ty, co ty tu? Z diaksowym mieczem mi na wyspę wlatujesz. No nic, niestety się kolejnej rundy nie udało wygrać, ale mam nadzieję, że do 4 razy sztuka, bo jest to kolejna już czwarta runda, także widzimy się już na dzisiaj ostatniej, tak mi się wydaje, arence, także do zobaczenia. Dobra, także jesteśmy dzisiaj już na ostatniej arence. Jedna z moich ulubionych map, szczerze mówiąc. Jedna z moich ulubionych map, jak jeszcze dawno temu graliśmy sobie tutaj na Craft Gamesach, to naprawdę była spoko ta mapa. Nie wiem, może coś tutaj się zmieniło, ale wątpię. Naprawdę spoko mapka, także sobie zagramy dzisiaj na niej ostatnią rundę, co prawda w tym meczu, w tym odcinku. No ale jeżeli byście chcieli oczywiście więcej, żeby było odcinków z Minecraft, to zostawcie łapeczkę w górę, byłoby naprawdę spoko. Także idziemy sobie teraz górą.
Na górę, na drzewko. Czy nagrywam? Ej, nie, nie będę odpowiadać, bo mnie będą oczywiście tutaj jak zwykle fokusować, także nie będę. Po prostu zignorujmy to zapytanie w stosunku do mnie, dobrze? Może sobie po prostu zignorujmy. Lecimy na wyspę. Nie no i wszyscy mnie tu kojarzą? Maciej, jakiś Maciej Kuleczka. Co to za wariaty to są w ogóle na tej wyspie? Co są za wariaty w ogóle na tej wyspie? Dobra, więc tutaj mamy jakiegoś pierwszego naszego rywala. Mamy żadnych tutaj supermocy, gościu, nie masz, dobra? Żadnych supermocy nie masz? Nie masz, dobra, elegancko. Także taki był plan, że żadnych supermocy nie miałeś, ja cię zabijam i wszyscy będą oczywiście szczęśliwi, także będzie naprawdę spoko. Dobra, mamy tutaj pierwszego rywala zabitego i mamy tutaj jakiegoś kolejnego kandydata, żeby umrzeć, ale niestety go nie trafiłem śnieżką, także trochę warzywo. Trochę warzywo niestety, ale lecimy. A nie, jednak go ktoś zrzucił chyba, tak? To jest ten gościu? Nie, to nie jest ten gościu jednak, także udamy się do tego naszego kolegi. Tego naszego kolegi się udamy i w ogóle ktoś super skoczka aktywował i nie wiem, kto to jest i się troszkę cykam, ale macie kuleczka, dobra, ty umieraj, ziomuś, pięknie, jest, spadł, spadł. Mam nadzieję, że spadł, tak? Spadł, super, wspaniale. No i mamy już drugie zabicie, w ogóle tylko trzy, a nie, trzech przeciwników, nie, to jednak dwóch zostało tylko przeciwników, także naprawdę spoko to idzie. No i co, może będziemy lecieć tutaj nawet jeszcze po wygraną, tam widzę, że jakiś ziomutek się jeszcze buduje, także sobie tutaj się wybudujemy. Wrócimy sobie na naszą poprzednią wyspę, na której byliśmy i w ogóle z której zaczynaliśmy, bo to była nasza główna wyspa, była tam właśnie, gdzie w tej chwili idę. No i mamy jakieś tutaj jeszcze ziomka do zabicia i lecimy po niego, i lecimy po niego i sobie go zabijemy i będziemy 1 na 1, tak jak właśnie myślałem, tak się właśnie stało, także elegancko. No i sobie tutaj założymy jeszcze kask nasz, piękny, żelazny. No i sobie wejdziemy na górę na drzewko może, 3 zabicia w tej chwili, także nie ma tragedii. No i został gościu Lomular, który jeszcze nie ma żadnego fraga na swoim koncie. Dobra, więc co sobie tutaj ogarnę, gdzie ten nasz kolega jest? Gdzie ten nasz kolega jest? 55 klocków, także gdzieś w tamtą stronę musi ten ziomek być. Pójdziemy sobie oczywiście tam do niego. No i być może to jeszcze będzie dzisiaj wygrana, także byłoby naprawdę spoko. No i chyba to jest wygrana, moi drodzy, także pierwszy odcinek po długim czasie, no i mamy pierwszą wygraną, także elegancko. Było przedtem blisko, ale teraz się już do końca udało. Dopiąłem swego, tak, dopiąłem swego, żeby wygrać dzisiaj rękę, także dzięki bardzo za oglądanie. Jeżeli się oczywiście spodobał odcinek, to zostawcie lajka w górę. No i co, zapraszam na Facebooka, Instagrama, Snapchata, wszystko jest w opisie, także do zobaczenia, trzymajcie się. Mam nadzieję, że wam się podobało i że taki fajny powrót do Minecrafta był. Czy to jednorazowy, czy raczej na jakąś dłuższą, na większą skalę to będzie, czy na dłuższą metę. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie i cześć, yo!